Jakbyśmy przychodzili w gości, tak? Tutaj do zwierząt, które tutaj rosną i do roślin, które tutaj rosną.
To był świetny pomysł na upalny dzień. W czasie, gdy gdzie indziej paliło słońce, w cieniu drzew rosnących w rezerwacie Morasko panował przyjemny chłód.
No to idziemy dalej.
Dzieci uczestniczące w półkoloniach organizowanych przez Dom Kultury Wiktoria bardzo cieszyły się na tę wycieczkę, bo chciały zobaczyć kratery po meteorytach. Jak się okazało, wyobrażały je sobie jednak nieco inaczej. Jak?
Że to jest taka wielka, ogromna kula, a to jest meteoryt.
No, ja myślałam, że chociaż może jakieś kawałki tego meteorytu zostaną.
A tam się okazało?
Że ich w ogóle nie było.
Zobaczyliśmy wielkie było ślady, gdzie wleciały meteoryty.
Zdziwiłaś się trochę, że to tak wygląda?
No tak.
Jesteśmy dzisiaj na wycieczce w rezerwacie Meteoryt Morasko. Tutaj dzieci uczestniczące w półkoloniach organizowanych przez Dom Kultury Wiktoria przyjechały, żeby dowiedzieć się, co to ten meteoryt i jak wyglądają kratery. No i okazało się, że chyba oczekiwały czegoś innego niż zobaczyły, a pani podjęła trud wytłumaczenia im tego.
No przede wszystkim chciały zobaczyć ten meteoryt na własne oczy, a tu niestety tego samego meteorytu nie ma. Natomiast są ślady jego upadku i rzeczywiście te kratery, w tym ten największy, zrobił na nich wrażenie, bo im się spodobało rzeczywiście, że aż tyle i że wypełniony wodą.
Dzieci słyszały gdzieś słowo meteoryt, wiedzą, że ma to coś wspólnego z kosmosem i prawdopodobnie spadło to na Ziemię. No więc przyjeżdżając do rezerwatu Meteoryt, spodziewały się gigantycznego głazu, który tutaj utkwił. Jest ciężki, można go dotknąć, prawdopodobnie nawet można coś wziąć ze sobą do domu. Po czym rzeczywistość okazała się zupełnie inna, smutna wręcz bym powiedział, bo okazuje się, że to oczywiście kratery po tych meteorytach i to kratery, które są już zarośnięte i przez drzewa, i jakieś tam stadium wody już się zagnieździło od iluś lat, więc dzieci były bardzo zaskoczone, niektóre były w szoku i nawet niezadowolone, że taki jest stan rzeczy. Ale po chwili chyba się przyzwyczaiły, jednak zauważyły, że ten rezerwat to jest bardzo ciekawe i wyjątkowe miejsce w Poznaniu.
Tym właśnie też można poznać grab.
Rezerwat Meteoryt Morasko to także świetne miejsce do zaznajamiania dzieci z różnymi gatunkami roślin i zwierząt.
Tylko proszę to zostawić tam. To martwe drewno to jest po prostu też, jak można powiedzieć, takie miejsce mieszkania dla owadów, które się tym żywią.
O jakich roślinach dzisiaj pani opowiadała dzieciom?
Przede wszystkim o tych najbardziej popularnych gatunkach drzew, czyli oczywiście rozróżniały dęby, brzozy, sosny, graby, te właśnie nasze podstawowe rośliny, ale oprócz tego też różne gatunki paproci, mchów, grzybów. I to, co widzieliśmy kwitnące, między innymi właśnie był też niecierpek, czyli taka roślina, która rozsiewa się przy pomocy strąków, które rozpadają się pod wpływem dotyku, więc to dzieci najbardziej się spodobało, bo można dotknąć i one po prostu od razu pękają i rozsiewają się, także taka bardzo fajna właśnie dla nich roślinka. I zobaczcie, jakie drzewa tutaj posadzono. Takie, które na przykład mogą rosnąć na wydmach, czyli sosny.
Do dęby.
Sosny.
Proszę nie krzyczeć za bardzo.
Najlepiej to widać po sosnach, tak? Ten las właśnie posadzony, czyli wszystko równe.
Jak się okazało, uczestnicy wycieczki sporo zapamiętali. O jakich roślinach dzisiaj się dowiedziałyście na wycieczce?
Było mowa o paproci, kasztanowcu, klonie.
Choć niektórzy troszkę narzekali, że informacji było aż za dużo i z tego powodu trochę się wszystko pomyliło.
Różne rodzaje lasów, naturalne i tak zasadzone. Jak pamiętasz? Nienaturalne. Nie pamiętam, jeszcze jakiś jeden rodzaj.
Nienaturalne. Są różne nazwy.
Sztuczne zasadzone.
Są różne nazwy tych lasów. Na przykład, no nie wiem, no były bardzo dużo, 4 rodzaje lasów były. Nazwy.
To pójdziemy teraz tędy.
Na trasie wycieczki dzieci spotkały kilka zwierząt. Kogo można spotkać w rezerwacie Morasko?
To, co usłyszeliśmy, bo w zasadzie nie widzieliśmy, to był kruk. Rzeczywiście tutaj para kruków zawsze gniazduje. Oprócz tego widziały też mrówki. Mrowiska było kilka, także mrówki wręcz były takimi zwierzętami, przed którymi dzieci uciekały. Poza tym widzieliśmy też żuki, między innymi właśnie był żuk gnojarz.
I mówiliśmy też, akurat nie było widać, ale mówiliśmy, że też tutaj występują dziki, wiewiórki, sarny. Także zapraszam po prostu tutaj do tego rezerwatu. Naprawdę można pójść i za każdym razem można zobaczyć coś innego. Bo ile rośliny to zawsze rosną, no to tyle zwierzęta to się czasem chowają, czasem pokazują.
Dzik nam się na szczęście nie pokazał, ale za to mrówek było co niemiara.
Mrówki były.
Gdzie was atakowały?
No wszędzie prawie.
Wszędzie. Ale też pokrzywy były trudne do ogarnięcia, ciągle parzyły. A szczególnie w nogi.
No. I to bardzo.
Są jakieś oparzenia i ugryzienia po mrówkach?
Tak, tu, wszędzie, na nogach.
Wszędzie prawie.
Ale to chyba nie przeszkodzi.
Właziły te mrówki.
Nie będziemy mieli reumatyzmu.
Ale mimo to wycieczka udana. Dzięki czujności wychowawców wszyscy wrócili z wycieczki szczęśliwi i bez kontuzji. Czy są kontuzje, bąble, ukąszenia?
Wydaje się dzieciom, że są, aczkolwiek po wstępnych oględzinach <laughs> mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że nie ma. <laughs> No faktycznie pokrzywa tu gdzieś coś kogoś po nodze dotknie, zaraz mrówki to jest więcej pisku i strachu niż ta mrówka nawet nie zdąży człowieka ugryźć, ale faktycznie mrówki pokaźne. Nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, ale na pewno nie były to takie zwykłe malutkie mróweczki, tylko jakieś większe okazy. No i faktycznie robiły wrażenie skupiska tych mrówek, te mrowiska pod drzewami zagnieżdżone, no dzieci mogły faktycznie się tego przestraszyć. Ja usiłowałem cały czas mówić dzieciom, że gdzieś tam się czai dzik. Na szczęście mi nie uwierzyły.
Nie boicie się?
Nie, tych dzików w ogóle nie było, ale oglądaliśmy taką dziurę, co pani mówiła, że kiedyś na wycieczce tam był jakiś mały dzik.
No, tam w krzakach coś szeleściło w pewnym momencie. Myślicie, że to mógł być on?
Może być sarna albo też może być dzik, zależy.
A gdyby tak wyszedł dzik z krzaków, to co byście zrobili?
Przestraszyliśmy by się.
By się przestraszyliśmy i by musieliśmy powiedzieć to pani.
I byśmy uciekali.
Najszybciej jak się da chyba.
Ta.
Większości uczestników wycieczka się podobała.
Super. Było bardzo fajnie.
Ale niektórzy byli wyprawą trochę zmęczeni. Fajnie tak wędrować przez rezerwat? Dobry pomysł na dzisiejszy dzień?
Nie za bardzo.
Dlaczego? Zmęczona jesteś?
Tak.
To przez tę górkę pewnie, na którą teraz weszliśmy. Było ciężko?
Tak.
Piątek będzie nieco mniej męczący, dzieci spędzą go nad Jeziorem Strzeszyńskim. A w kolejnym tygodniu półkolonie organizowane przez Dom Kultury Wiktoria będą odbywać się pod hasłem Sztuka do drzwi puka.